Aktualna sytuacja zmusiła bardzo wiele osób do pracy w trybie home office i do komunikowania się ze światem poprzez telefon i internet. A co za tym idzie, do prowadzenia wielu spotkań online i wideokonferencji. Niestety większość tych osób jest do tego zadania zupełnie nieprzygotowana i po prostu nie wie, jak to robić. Po pierwsze, nie wiedzą, czym różni się takie spotkanie online od tradycyjnego stacjonarnego, a tych różnic jest sporo. Przez co te spotkania są mało dynamiczne, jest w nich mało życia i często są po prostu nudne. Wiele osób nie wie, jak się do takiego spotkania przygotować, jak je dobrze rozpocząć i dobrze zakończyć i jak też pobudzić zainteresowanie słuchaczy, jak ich zaangażować do aktywnego udziału w takim spotkaniu. Przez co uczestnicy tych spotkań często odwracają swoją uwagę i zaczynają przy okazji robić inne rzeczy, co jeszcze bardziej wydłuża te spotkania i obniża ich efektywność. To, co też obserwuję, to nieumiejętność ustawienia dobrego kamery. Często jest ona usytuowana zbyt nisko, filmuje osobę prowadzącą z tak zwanej żabiej perspektywy. Jeżeli do tego dojdzie słabe światło, słaba jakość wideo, to ten obrazek naprawdę wygląda kiepsko. Wiele osób też samym sobie nie podoba się na tym wideo, przez co nie chcą go udostępniać, co jeszcze bardziej powoduje niższą efektywność takiego spotkania. Wiele osób też nie ma świadomości, że to okno wideo, które wysyłamy w świat, jest w dzisiejszych czasach niesłychanie ważnym elementem personal brandingu i też w bardzo dużej mierze buduje wizerunek firmy. I ma to szczególne znaczenie, kiedy rozmawiamy nie tylko z pracownikami, ale z naszym klientem. Słaba jakość wideo, słaba jakość wideokonferencji to w oczach naszego klienta słaby produkt i słaba jego jakość. Dlatego też przygotowaliśmy ten kurs, który zawiera kompleksową wiedzę na temat, jak przygotować spotkanie online, jak je dynamicznie poprowadzić i jak świetnie przy tym wyglądać. Z kursu dowiesz się m.in. jak dostosować materiały multimedialne, np. prezentację PowerPoint do spotkania online, ponieważ online ona musi wyglądać trochę inaczej. Poznasz też checklistę tego, o co powinieneś zadbać przed rozpoczęciem spotkania. Ale przede wszystkim powiem Ci o tym, co tak naprawdę przyciąga uwagę słuchaczy. Podpowiem, co zrobić, żeby przykuć tą uwagę od samego początku spotkania, co zrobić, żeby pobudzić nieustannie zainteresowanie słuchaczy, jak też wprowadzić więcej interakcji do tej wideokonferencji, co spowoduje, że uczestnicy będą jeszcze bardziej zaangażowani, a spotkanie krótsze i bardziej efektywne.
Ale to nie wszystko. Pokażę też, jak bez żadnych dodatkowych kosztów przygotować takie swoje domowe stanowisko do prowadzenia wideokonferencji, tak żebyście świetnie przy tym wyglądali i naprawdę sami się sobie bardzo podobali. Powiem też, jak z niewielką inwestycją uzyskać taką wręcz studyjną, telewizyjną jakość kadru, gdzie wasi słuchacze na pewno będą zachwyceni i zapytają was: słuchaj, jak to zrobiłeś, że tak świetnie wyglądasz w tym wideo? Cały ten kurs zawiera mnóstwo bardzo konkretnych porad, które tak naprawdę będziecie mogli od razu zastosować w swoich wideokonferencjach. Jeżeli ten temat jest dla Was ważny i chcielibyście go poznać jeszcze lepiej, to zapraszam do kontaktu. Napiszcie, zadzwońcie, a my przygotujemy dedykowane, dopasowane dla Was rozwiązanie.